Okej, już jesteśmy. Powracamy do
While the Fellowship's journey continues, the attack on Rohan begins.
Władcy Pierścieni. Filmik pierwszy się już przesyła. Niestety trochę to potrwa. Wolę punkt dowodzenia. I jedziemy z koksem. To widzimy się, jak się naładuje. No.
We must be prepared for war. Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Ja preferuję tylko...
There are forces at work that trouble our king and plague his land.
Ja uznaję tylko kawalerię.
Rohan must stand.
Dlategoż... No wiesz, wolnymi łucznikami. To. Łucznikami i tam.
And the new bar!
Tu się werbunek przyda. Czasami.
Riders of the Mark!
Ja dobra, to lecimy już.
Follow my lead! We ride!
Tutaj. Ogarnąć teren i gdzie jest wróg. Drogie to cholera.
Abominations must be destroyed.
Zwalać. Już pierwsze starcie. Widzenia, rozwalamy. O fuck, to już lecą. Trzeba ich rozwalić. Coś mi się zdaje, że oni tutaj tu już są. No, tutaj już są. Tylko zaraz im będziemy psuć wszystko. U, tutaj coś. Skarby zabieramy. I atakujemy tutaj tego pana. To będę tartaki będę budować. O, super, <laughs> już awansował, dlatego idziemy tutaj napsuć trochę. Zburzymy koszary.
We must defend our country.
Co nawet kasę dostaję. Gdzie oni mają tu koszary? Tu mają koszary. Idziemy rozwalić. Ja będę chciał uzupełnić jednostkami wszystko, więc... Ile to kosztuje? Jezu. Popsujemy im tutaj trochę. No szybciej. Już kolejne koszary budują. Nie rozwalaj tego. Tylko to. Kolejny oddział. Cofamy się, cofamy.
Czekamy na kolejny oddział. Się przydało. Jeszcze kawalerii. O! 150 aż.
We must defend our country. We must defend our country.
Jak się ustawić? I tylko w dwójce można ustawiać.
Set forth!
No, zróbcie miejsce.
We are ready to ride out.
O!
Stay sharp.
Jest oddział. Jeszcze chyba z dwa zrobimy. Możemy zrobić. Będziemy mieli około 30 rohirrimów.
Gather your weapons. We have the new bar.
Teraz kosztują oni więc 10. To zmieniło się o 30. W sumie chyba tutaj są tańsze. To gospodarstwo też chyba zmniejszają nawet. Po 200 były.
Riders at the mark.
Ale nie, już nie zmniejsza kosztów.
Men of Rohan. Men of Rohan.
Będziemy na zwiadę, co może zbudowali coś ciekawego. To rozwalimy od razu. I rzeźnię zbudowali.
It's the enemy. They're here.
Ale nic poza tym.
Ride out.
To pojedziemy to pozwiedzać, może jakieś gobliny się trafią, to coś zarobimy trochę.
Riders at the mark.
O właśnie.
Ride. Leave none standing.
Ej, mieliście w nich wjechać. Cioty. Już, jedziemy. Bałwany jedne, no. Fuck, zawsze mi się myli.
Trample them into the dirt. Run them to the ground.
Już mogę kolejny oddział zbudować. Chyba mi to trochę zajmie.
Gather your weapons.
Jeszcze jeden oddział będzie trzeba zrobić. Troszkę mi się kasa robi. Teraz nagram trochę dłużej niż jedną misję. Chyba to nawet nam starczy na gospodarstwo tutaj.
Be on guard.
Dobra, git.
We are ready to ride out.
I już ostatni oddział. I o.
Ride out. The battle awaits.
Czy panowie się nie pomylili za bardzo? Gdzie oni mają te koszary?
We have the new bar!
Ktoś... A.
Fear them! Gather your weapons!
To momencik, Eomer musi tu przyjść.
Defend our country! Frigid creatures!
O nie.
Stay sharp! Leave none standing! Trample them!
Już wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Keep a watchful eye!
Za każdego dostajemy piątaka. Zwalajcie już tutaj.
Gather your weapons!
No już można rozwalać powoli, bo tu już się zaraz zrobię. O właśnie.
We're ready to ride out!
I już mamy stówę.
Ride out! Onward!
Niestety tej misji z łucznikami nie zrobię. Nie w sensie. Szkoda mi punktu doświadczenia, a kawaleria tu ma kluczowe znaczenie. Wiem, że będą później pikinierzy, ale tak sobie z nim poradzimy.
Push on! Reclaim this land for me!
To w ogóle mogłem... Nie, nie, jeszcze nie mogę. Dobra. Z ulepszeniami też się pobawimy.
Reclaim this land for
Dobra, zwalać ich do końca.
We must defend our country!
I koniec. Będziecie potem ich ulepszyć dobrze. Jeden batalion mi awansował i Eomer tak również, dobra. Chroniono Rohanu. Teraz będzie tak.
The elven city of Lothlorien has long been a land of peace and beauty.
Lothorien.
It is now threatened by the forces of Sauron.
No. Fimios. No dobra, to lecimy.
The enemy breached the northwest perimeter. Quickly! We must get to Lothlorien. They are upon us!
Okej. Gdzie tam uciekamy, atakujemy ich.
Kill the Moria Goblins.
No, już Gandalf biały jest. To ciekawe. O!
Seize the last breath.
Ci już przyszli.
They are no match for us.
To lecimy. Tędy, nie? Jakie zadania mamy? Prowadź drużynę, aha, na razie to. Elfy oczywiście zawsze szybko biegają. Zaraz będzie zasadzka.
Be watchful for the enemy. Haste!
Już biegiem. Biegnijcie tutaj.
Quickly! We must get to Lothlorien.
I zatrzymujemy się.
Keep your wits sharp.
Wy też biegnijcie. Tutaj dużo skarbów.
Prepare yourself! Be watchful for the enemy.
Was se tutaj już zostawię.
The fellowship arrives! This way! Over the bridge! We must protect the woods. Don't draw attention.
Szybko, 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 szybko lecimy, lecimy.
Build a barracks to train more warriors. Have your weapons ready, elves.
Wy tutaj.
Keep your wits sharp.
Nie wiem, gdzie pierwszy atak będzie.
Don't draw attention. Orcs are violating our forest.
Time for lunch.
We must destroy their Your weapons ready, elves. The barracks is ready.
A od razu idziemy to rozwalić.
Now we need more warriors.
The land is full of dangers.
Samwise will not fail you.
Hobbitów nie będę wykorzystywał do walki, bo mi się nie przydadzą w ogóle. Mogę je tylko przez nieuwagę zginąć. Tylko będę walczył tymi panami, wy będziecie tutaj na uboczu.
We must take the fight to them. I know what I must do. This way.
Weźmiemy te skarby. Gdzieś tu jeszcze został ktoś.
Our homes must be defended.
Prepare yourselves.
We need more elves.
We will win this day.
From the north.
Północny... Aha, dobra.
Quickly!
Czyli będzie stąd atak pierwszy. Tutaj, panowie.
Our homes must be defended. Keep your wits sharp. They will not see us in the forest.
Wy tutaj.
Watch your footing.
O, tu już jest git. Jason.
Settle. Elven warriors, attack!
Wy też tutaj.
Hey! The enemy!
Settle. Away.
They're here!
Goblins the northwest Assemble your troops and prepare for the assault.
Atakują.
Get up, I'll teach you.
Wstrzymać ich na moście gradem strzał.
Keep your wits sharp.
A wy tu stójcie. Chcecie walczyć wręcz, to poproszę was tutaj. Dużo ich. A tam. Jest tutaj czwórka? Nie, trójka.
Just one well. All right then.
Maintain your balance.
Zabijcie go.
Elven blade.
Ten skarb z powrotem weźmiemy.
Maintain your balance.
Jeszcze tutaj. Dobra, piechota już jest.
We must protect the wood.
Atakujemy, atakujemy, panowie. Jeszcze na oddział się przyda.
Cave trolls come from the north. Make ready, archers. Be watchful for the enemy. Elven warriors.
Cofnijcie się.
Hurry, elves of the woods. Maintain your balance.
Dobra, to już mamy zrobione.
Show them no mercy.
Trolle idą.
You must be ready. I stand.
Wow.
Children of the Show them no mercy.
Przyciągnijcie ich do łuczników bardziej.
Settle.
Wy mi jesteście potrzebni teraz. Tutaj jeszcze skarb.
Don't draw attention.
O.
Show them no mercy.
Trzymaj. Pięknie. Zaraz level w Gandalfie.
Dark fire will not avail you.
Już. Jest.
Do not show them fear.
Jest level. Momentalnie przestrzynkę duży. A, to już wszystko mam zrobione.
Our homes must be defended.
A wy tutaj się trochę cofnijcie.
This is the way, elven warriors. Our homes must be defended.
The enemy breached the northwest perimeter.
Send reinforcements now.
Get us open. We must go.
Our homes must be defended.
The northwest bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
Keep your wits sharp. Squeeze your last breath. Keep your wits sharp.
O kurde. Aragorn, Furia. Jezu, rozwalcie ich. Robią wam zamęt. Gdzie jest Legolas? Legolasie.
Squeeze your last breath.
A, to tu jest.
Stay close the foe.
Dobra. To jest zrobione. Więcej ludzi nie potrzeba. Rezerwowych sobie zrobię. Teraz chyba będzie ostatni atak stąd.
Goblins approach the west bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
No właśnie. To mówię tutaj. Aha, to nie jest ostateczny atak, że tak będzie tutaj jednak. Jeśli mi się przypomniało.
I will go with you to the end.
We will help you fight this war.
You must act quickly.
Have your weapons ready, elves.
A wy na rezerwę.
We must protect the woods. Ready, elves.
That must be the enemy.
Elves.